Dlaczego ja tak lubię hazard?
Dlaczego lubię
Dlaczego ja tak lubię hazard?
Dlaczego ja tak lubię hazard?
Dlaczego?
Steruję na tym pierdolonym jachcie. Kręcę kołem kurwa fortuny.
Ty
Suko, i wiem bardzo dobrze, za co ściągniesz gacie. Chciałbym cię dotknąć za rękę i rozpłynąć się po tobie, potem obudzić się z tobą, czekając, kiedy utoniesz. Zabieram ze sobą wszystko oprócz zbędnego balastu. Poruszając się wśród ludzi, nie brakuje tutaj chwastów. Zabieram ze sobą wszystko, bo steruję na tym jachcie, dziwko. Czuliśmy się razem dobrze, lecz kazali zerwać kontakt. Osoba, która cię kocha, rzuca rodziną po kątach. Jeden odpadł, kiedy blok już się budził, biegliśmy po tych schodach, omijając grupkę ludzi, aby spalić topa. Ale nikt mi nie powiedział, że to ma takiego kopa. Ściągam bucha, bucha, ona gacie za dolary. Jestem kurwa normalny czy nie? Powiedz mi stary. Czarne oczy mam jak skały, dlatego że skamieniały. Jestem od środka już martwy, bo za dużo widziałem. Dlatego płaczę nocami, ty kurwo tego nie widzisz. Dlaczego boisz się podejść, pogadać, czego się wstydzisz? Twoja żona była smutna, mówiła, że jesteś śmieciem. Chciałem ją tylko pocieszyć, skończyło się w toalecie. Skończyłem na twojej kobiecie. Czułeś się lepszy ode mnie, lecz błędnie myślałeś, ziomek, bo teraz karma cię jebnie. Jebnie? A ja jebnę twoją żonę po plecach kutasem, potem pomasuję, powiem idź już na chatę. Chciałbym cię dotknąć za karę i rozpłynąć się po tobie, potem obudzić się z tobą, czekając kiedy utoniesz. Zabieram ze sobą wszystko oprócz zbędnego balastu. Poruszając się wśród ludzi, nie brakuje tutaj chwastów. A twoja żona wciąga prąd jak pastuch. Potem spuszczam się na ludzi, łykasz to kłamstwo. Ja łykam coś kurwa, żeby nie zasnąć. Ona połyka chuja, kiedy jest jasno. Zamknięte drzwi, bo zamknęłaś kurwa mordę.
Twoją mordę, kiedy jest jasno, za karę.
Zamknięte drzwi, jasno. Chciałbym cię dotknąć za karę i rozpłynąć się po tobie, potem obudzić się z tobą, kiedy utoniesz.
Czekając, kiedy utoniesz.
Kiedy utoniesz.